O, przekroczyłem tutaj tę rzeczkę Parysówkę po tej tutaj zwałce z wiatrołomów. Nie było to trudne, a akurat przechodząc jednym pniem mogłem się przytrzymywać drugiego. I wszedłem na teren lasu zaznaczonego na mapie jako Grabina. Nie jest to nazwa, nie określa rodzaju lasu, ale jego taką topograficzną nazwę. No, widać tutaj po tej usniętej roślinności, że wiosną, latem, myślę do konkretnej jesieni musi być tutaj <clears throat> gęstwina, która jest, gwarantuje, prawie nie do przejścia. Bo tak by poszycie, ono będzie sięgało tutaj 1,5 metra i więcej. Dobre miejsce dla zwierząt. Teraz tym lasem to Grabina to jest właśnie chyba, to są te graby. Mniemam, tu ileś lat temu musiała być wycinka, bo widać, że jest przetrzebione. I kieruję się w stronę miejsca zaznaczonego na mapie jako Łowczaty. Fajna nazwa. No, chętnie bym tutaj spotkał jakieś łosie albo jelenie, które z pewnością tutaj są. Ładnie się wije ta rzeczka, nie jest pod kajak, nie jest spływna, ale jak ktoś uprawia taki, <laughs> nie wiem jaką to ma nazwę, być może jeszcze nie ma, takie spacery rzeczne, czyli spacery wodą, a wiem, znam osoby, które uprawiają coś takiego, czyli po prostu idą sobie dnem takiej niewielkiej rzeczki, to można by sobie na pewno tutaj coś takiego uskuteczniać. To oczywiście trzeba pamiętać, że ta wąska rzeczka latem, już wiosną, przypuszczam od kwietnia też będzie bardzo zarośnięta. O, tu się tu totalnie zwęża. Właściwie ledwo wierzę, że ona się tak zwęża. Jak to możliwe? Albo gdzieś ją zgubiłem. Przed chwilą płynęła takim naprawdę, było to widać, dwumetrowym korytkiem.
Zacząłem wątek o fotopułapce, którą miałem ze sobą zabrać. Nawet wziąłem ze sobą dwa komplety baterii, czyli dokładnie 16. <laughs> Część z nich mam przy sobie, jeden pakiet. A niestety w Lublinie okazało się, że zapomniałem karty pamięci do tej kamery. A już rano straciłbym za dużo czasu, żeby wychodzić gdzieś w Lubartowie, szukać miejsca, w którym ją kupię. Więc tym razem instalacji nie będzie. Zresztą nie planowałem szybkiego powrotu w to miejsce. Zostawiłem grabinę za plecami, ale to chyba jeszcze nie są te łowczaty. Nic. Idę dalej.